Okej, wiem, że jeszcze wczoraj zapowiedziałem Wam kolejny film na kanale w poniedziałek, czyli w zasadzie pojutrze, ale przez to, co wydarzyło się na ostatnim SmackDown, po prostu nie mogłem przejść obok tego obojętnie. Oficjalnie, moi drodzy, Jey Uso odwraca się od Romana Reignsa, odwraca się od Bloodline i wiem w sumie, że każdy z ostatnich filmów ostatnio na moim kanale, które były publikowane, to film poświęcony sytuacji Jeya Uso bądź Bloodline, bądź Jimmy'ego Uso jeszcze wcześniej. Ale tak, tak naprawdę to jest to najgorętsze coś, co ostatnio dzieje się w WWE, pomimo Money in the Bank, do którego sobie przejdziemy od poniedziałku, bo już za 2 tygodnie dokładnie odbędzie się Money in the Bank i będę na tej gali na żywo. Ale się tym jaram, serio. Co więc, słuchajcie, chciałbym Wam powiedzieć w dzisiejszym odcinku, to przede wszystkim moje przemyślenia odnośnie tego, co wydarzyło się na ostatnim SmackDown. Pamiętajcie oczywiście, by subskrybować kanał i nie przegapić żadnego kolejnego materiału. Teraz u mnie się trochę bardziej poukładało z bieżącymi rzeczami. W sumie nie mogę Wam dokładnie powiedzieć, o co chodzi, ale tak nakreślając tylko, po prostu mam już możliwość tworzenia dla Was nawet i filmów tutaj ze studia, którym będę mógł się bardziej poświęcić i takie też filmy na kanale będą się pojawiały, więc nie martwcie się. Oprócz tych takich filmów z ręki, które teraz widzicie na przykład w moim wykonaniu, to będą też filmy ze studia, ładnie montowane, produkcyjnie i tak dalej, i tak dalej. Po prostu zależy mi na tym, żeby mimo wszystko, nawet jak u mnie jest bardzo dużo rzeczy na jeden moment złożonych, to i tak, żeby się te filmy dostawali, więc takie filmy po prostu były w takim wydaniu jak ten dzisiejszy, bo też jak najszybciej chcę się podzielić z Wami przemyśleniami, więc nie martwcie się i takie, i takie filmy będą na kanale. To tak słowem wstępu, chcąc Wam wyjaśnić, co się po prostu u mnie obecnie dzieje i jak jest. Jest wszystko git i lecimy już z głównym tematem. Sytuacja Bloodline, która dzieje się od wielu już wielu miesięcy, a szczególnie w ostatnich tygodniach, jak nabrała tempa ku temu, aby Bloodline się rozpadło i ku temu jako pierwszy przyczynił się Jimmy Uso i kto by jeszcze o tym pomyślał kilka miesięcy temu, ale tak się stało. Jimmy Uso odwrócił się od Romana Reignsa, wykonał nim super kick i to on jako pierwszy oficjalnie odwrócił się od całego Bloodline i Romana Reignsa. Teraz nadszedł czas na jego brata Jeya Uso, który powiedział, że jeżeli Jimmy Uso jest out, czyli jeżeli Jimmy Uso odszedł, to po chwili ciszy, która też nastała na arenie, stojąc plecami do Romana Reignsa, on powiedział, że też odchodzi i wykonał potężnego superkicka na Romanie Reignsie. Jeszcze potem Solo Sikoa też tam dołączył, też dostał superkicka od braci Uso i na koniec potężny double superkick, ale uwierzcie mi, to było tak potężne, że ja tak mocnego superkicka, double superkicka i jeszcze tak genialnie sprzedanego, jak zrobił to Roman Reigns, nie widziałem od wielu, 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 wielu kurde lat. W końcu coś się dzieje, słuchajcie, i to, co się obecnie dzieje, to, co widzimy teraz na ekranach WWE, będzie miało przełożenie na kolejne tygodnie, a szczególnie Na galę Money in the Bank, która już za 2 tygodnie w Londynie. I będę tam na żywo i <laughs> będę to powtarzał Wam za każdym razem. Lecimy z Balikiem na galę do Londynu, na SmackDown i na Money in the Bank, więc no, będę Wam wszystko na bieżąco też relacjonował, więc subskrybujcie kanał WrestleOne. Jeżeli chodzi, słuchajcie, o mój statement w całej tej sytuacji, to tak, cieszę się, jak najbardziej się cieszę, bo w końcu się to musiało wydarzyć. I dobrze, że w tym kierunku już został pchnięty ten program, cała w ogóle sytuacja, historia Bloodline, no bo jakby kiedyś musiało się to wydarzyć, a też widać już po ostatnich szczególnie tygodniach, że no fani jakby trochę się zaczęli tym wszystkim nudzić, ale w ogóle najbardziej moment, który chciałbym docenić z ostatniego SmackDown, to jest to, jak Jimmy, przepraszam, Jey Uso idzie backstage'em i siedział tam na skrzyniach Sami Zayn. Spojrzeli się tylko na siebie, Sami Zayn kompletnie nic nie powiedział i po prostu poszedł w drugą stronę. Ten segment, spotkanie tej dwójki nie potrzebowało żadnych słów. I jeden, i drugi wiedział, co się tej nocy wydarzy. I to się wydarzyło. A to, co się wydarzyło, odwrócenie się Jeya Uso i stanięcie po stronie swojego brata Jimmy'ego, czyli bracia Usos są razem, świadczy o tym, co dostaniemy, słuchajcie, już za 2 tygodnie na Money in the Bank. I moim zdaniem będzie to walka tag teamowa. Jey i Jimmy Uso kontra Solo Sikoa i Roman Reigns. To będzie walka 2 na 2. Wydaje mi się nawet, że będzie to main event Money in the Bank. I w porządku, jestem jak najbardziej za tym, by to właśnie taki main event był, tylko jeszcze gdzieś tutaj widziałbym coś na szali. W sensie nie chciałbym, żeby to była zwykła walka. Może jakaś stypulacja tutaj zostanie dodana, ale prawda jest taka, że ci zawodnicy nawet w normal meczu, w normalnym pojedynku tag teamowym zrobią z tego pojedynku po prostu genialną robotę i ta historia zostanie pchnięta dalej, ale to nie tylko na tym chciałbym zakończyć ten odcinek i tylko na tym przewidzieć Wam, w sensie przedstawić Wam moje sugestie odnośnie przyszłości i tego, co dalej będzie się działo na linii tych wszystkich zawodników, ponieważ po Money in the Bank odbędzie się jeszcze SummerSlam i tam Roman Reigns będzie bronił na pewno swojego mistrzostwa. Pytanie tylko w starciu przeciwko komu? Osobiście wydaje mi się, że może być to albo Jimmy Uso, albo Jey Uso, bo jeszcze trzeba podkreślić o jednej bardzo ważnej rzeczy tutaj, słuchajcie, że została zapowiedziana oficjalnie gala Payback, która powraca i ostatnia gala Payback, która tak dobrze może nam się kojarzyć, to gala w roku 2020, gdzie Roman Reigns zdobył mistrzostwo Universal. Tam został mistrzem i tam rozpoczął swój historyczny, długi już title reign sięgający ponad 1000 dni. I wydaje mi się, że to już jest moment, w którym ten reign powinien dobiegać końca, no bo raczej nie przebije on rekordu Bruno Sammartino, więc sądzę, że już wkrótce Roman Reigns tytuł może stracić i wiele osób, myślę, zgodzi się ze mną z tym, że przez te wszystkie osoby, przez tych wszystkich zawodników, wrestlerów, przez których przeszliśmy przez ostatnie lata, Było wiele wiarygodnych opcji, gdzie Roman Reigns mógł stracić mistrzostwo, a go nie stracił, więc moim zdaniem osobą, która powinna odebrać Romanowi Reignsowi mistrzostwo, jest Jey Uso, czyli osoba, od której to wszystko się zaczęło. Od Jeya Uso zaczęło się budowanie Bloodline i to historia z Jeyem Uso jest tą, która zapoczątkowała w zasadzie wszystko, więc niech i na Jeyu Uso to się zakończy. Payback 2 września 2023 roku, Roman Reigns kontra Jey Uso. Jey Uso pokonuje Romana Reignsa i zostaje nowym Undisputed World Heavyweight Championem. Jestem jak najbardziej za tym. To są moje przemyślenia po tym, co wydarzyło się ostatniej nocy na SmackDown w sytuacji Bloodline, w sytuacji na linii The Usos, Roman Reigns, a jeszcze Solo Sikoa oczywiście tam jest, który na pewno wkrótce też się od Reignsa, o może i nie tak wkrótce, ale na pewno kiedyś się od niego odwróci. Moi drodzy, napiszcie proszę w komentarzach, co sądzicie o tym, co ja Wam przedstawiłem, moją perspektywę, jak ja widzę tą przyszłość i czy zgadzacie się z tym, żeby to właśnie Jey Uso odebrał mistrzostwo Reignsowi na Payback już we wrześniu bieżącego roku. Subskrybujcie kanał, zostawcie polubienie i zapraszam Was do sekcji komentarzy, bo to właśnie na to zawsze najbardziej liczę i doceniam Wasze zaangażowanie i to, że po prostu jesteście. I za to Wam dziękuję. Trzymajcie się, miłego dnia, weekendu, cześć.